Witam Państwa bardzo serdecznie. No wszyscy wiemy, drodzy Państwo, że Polska jest w katastrofalnej sytuacji. To jest katastrofa taka dziejowa nawet, ja bym powiedział, jakiej jeszcze nie przeżywaliśmy w naszej historii. Nie przeżywaliśmy dlatego, że te poprzednie zabory, poprzednie okupacje Polski, one się odbywały w sposób diametralnie odmienny od tej okupacji, która teraz się dzieje i ludzie też z tego względu tracą orientację. Bo jeśli jest oficjalny terror nadany, prawda, przez jakąś władzę, na dany naród, na społeczność, na jakiś kraj, to wygląda to inaczej. Ludzie widzą to zagrożenie, zaczynają z tym walczyć, prawda? Podnosi się ruch oporu, tak jak to było w Polsce, powstają czasami jakieś powstania, jakieś rewolucje. Jest ten zryw narodowy, żeby z tym zagrożeniem walczyć. Teraz my tak do końca tego nie widzimy. Przynajmniej nie widzi tego większość narodu, która ulega zresztą tej fałszywej narracji tych antypolskich polityków. Ja się zastanawiam, ilu dzisiaj ludzi w naszym kraju jest zadowolonych z tego, że musimy utrzymywać drugi naród ukraiński i ponosić te potężne koszty tego utrzymania, prawda? My biedniejemy, za chwilę będziemy zarabiali coraz mniej, podatki idą w górę, także z tego portfela tych pieniędzy naprawdę bardzo dużo nam będzie uciekać, że tak to już ujmę, bo przecież Urszula już zapowiedziała w Europarlamencie, że dopiero te zielone łady się rozpędzą. Z drugiej strony mamy te dyrektywy, prawda, azylowe, dyrektywy budynkowe, no to po kieszeni nam pójdzie naprawdę, ale bardziej niż po kieszeni, to nam jeszcze pójdzie po umysłach, po psychice, prawda, która jest zdruzgotana. Ileż możemy na to patrzeć, gdy jeszcze dziś, na przykład w tym nowym modelu edukacji, który został już zadekretowany przez Barbarę Nowacką, Ukraińcy będą się uczyli w polskich szkołach, ale mają mieć komponent historyczny ukraiński. Mają mieć komponent historyczny ukraiński i będą się uczyli historii Ukrainy. Czyli tak naprawdę, o czym wspominałem w jednym z ostatnich filmów, będą się uczyli o ideach Bandery. I tak jak mówię, zastanawiam się, ile my to jeszcze możemy znosić. I czy my wiemy w ogóle, jak to się stało, że nagle my, wszyscy Polacy, dostajemy odgórną, oficjalną dyrektywę, że tych Ukraińców mamy utrzymywać. No z drugiej strony utrzymujemy oczywiście także tych migrantów z krajów Afryki, z krajów islamskich wykształconych. Ale tutaj mamy wielomilionową już w tej chwili populację, która cały czas rośnie, Ukraińców. Mamy my wszystko za to płacić.
Drodzy Państwo, i dzisiaj chciałbym się do tego problemu po prostu odnieść. Troszkę go omówić. Otóż to jest wymóg Żydokomuny amerykańskiej. To oni zadecydowali, że Polacy mają grzecznie i posłusznie wykonywać polecenia tej Żydokomuny amerykańskiej i tych Ukraińców tutaj utrzymywać. Ma tutaj powstać to słynne, prawda, już na całym świecie państwo Ukropolin. Tej Żydokomunie amerykańskiej, neomarksistowskiej służą wszyscy politycy. Dosłownie antypolscy politycy w tym Sejmie. Czyli zarówno PiS, prawda, czyli zarówno koalicja 13 grudnia, chociaż oni są jeszcze bardziej niebezpieczni, ale o tym powiem już za chwilę. Więc posłusznie Polska, która jest ścierką i podnóżkiem amerykańskich neomarksistów, socjopatów, prawda, musi te wszystkie polecenia wykonywać w zamian za co? Za bezpieczeństwo. Amerykanie ofiarują Polsce bezpieczeństwo przed zagrożeniem ze strony Putina. I ta narracja tych polityków, ona wybrzmiewa właśnie w tym tonie, w tym charakterze. Putin nam zagraża, prawda? On nam zagraża, on tutaj stworzy nowy blok wschodni. I to jest kolejne kłamstwo, które jest nam narzucane, no między innymi przez tego błazna, który cytuje Szekspira, prawda, w Sejmie, Hołownię, że on wdepta Putina w ziemię. Co chwilę się jakiś polityk pojawia. Putin to wielkie zagrożenie, prawda? Musimy tutaj strzec, prawda, z tych swoich granic, które są nieszczelne w ogóle, dziurawe. No to jest także działalność, która musi wzbudzać nasze wątpliwości, czy oni rzeczywiście troszczą się o ten kraj, czy w rzeczywistości grają z nami po prostu w kotka i myszkę, tak? Obracają bardzo często kota ogonem, więc my tej polityce, tej narracji ulegamy. Że to zagrożenie ze strony Putina jest, że trzeba wspierać zdemoralizowany naród ukraiński, a ta wojna przecież na Ukrainie została wywołana przez kogo? Przez Stany Zjednoczone. To Stany Zjednoczone oficjalnie ten konflikt rozpętały jeszcze, to się zaczęło w roku 2014, żeby tego Putina na arenie międzynarodowej osłabiać. Osłabiać, tak, uwikłać go w ten konflikt zbrojny i odwrócić tym samym uwagę ludzi od tego, co się w tym czasie w Europie będzie działo. Bo jeśli wojna nam ma tutaj oczywiście, mamy być dotknięci takim zagrożeniem wojennym, no to ludzie zaczynają się obawiać, prawda? Pojawia się polityk, który o tym mówi, my musimy to zrobić, my musimy wspierać Ukraińców, prawda? A tam na Ukrainie przecież cała część tego terytorium to żyje spokojnie, poza wojną. Najgorzej jest tam przy granicy z Rosją, prawda? Więc Ukraińcy grzecznie tutaj po socjal przyjeżdżają, My wysyłamy im wszystko, co tylko możemy wysłać, prawda? Niemcy tylko hełmy dali póki co, ale my dajemy wszystko, Amerykanie też dają, no bo w ich interesie jest utrzymywanie tego konfliktu cały czas. My tutaj się wykrwawiamy, a antypolscy politycy i także elity robią doskonały przy tym interes, wykorzystując oczywiście naszą naiwność i przy tej okazji nasze dobre, polskie i gościnne serce. I teraz każdy polityk, drodzy Państwo, w tym kraju, każdy jeden, czy to z PiS-u, czy to z koalicji 13 grudnia, grzecznie służy Żydokomunie amerykańskiej. Grzecznie wykonują wszystkie polecenia. Oczywiście, że koalicja 13 grudnia dodatkowo jeszcze służy tej, prawda, mordorowni niemiecko-francuskiemu, brukselskiemu eurokołchozowi. To jest jeszcze bardziej szkodliwe, bo to jest podwójne, jakby zwielokrotnione działanie. Ale z drugiej strony pisowcy także brali czynny udział w podpisywaniu tego Zielonego Ładu, tych szkodliwych dyrektyw. Oni tylko pokazują, drodzy Państwo, nam teraz oficjalnie, że oni ze sobą walczą. A tak naprawdę każdy ma tam odpowiednią rolę do zrealizowania, do przeprowadzenia. Lewacy, najgłupsi ze wszystkich, to oczywiście promują te lewackie ideologie tęczowe, prawda, kwestie walki o planetę, zagrożeń nie ma żadnych, czy kwestie promocji tych wszystkich płci, których się namnożyło już tyle, że już ciężko się w ogóle w tym orientować. Kwestie walki o zwierzęta, nadawanie paszportów dla psów i tak dalej. Lewacy mają taką rolę do wykonania, prawda? Tusk jako nadzorca, no to oczywiście służy także temu, oprócz tego, że służy Żydokomunie amerykańskiej. Tusk grzecznie wykonuje tutaj polecenia swoich brukselskich panów, bo dodatkowo jest jeszcze pieskiem oczywiście brukselskim. No, po to był promowany między innymi na te wszystkie stanowiska, prawda, w Europie i cały czas dostaje zresztą nagrody. Ostatnio też śmieć dostał jakąś tam nagrodę dziennikarzy za walkę o wolność i demokrację. Więc to są wszystko antypolscy politycy i to oni, mimo że pokazują się nam teraz oficjalnie, publicznie tutaj wychodzą przed, prawda, szereg, że oni walczą o Polskę, prawda, a w Sejmie jest Chabad Lubawicz. I to jest to zjawisko fundamentalne. Chabad Lubawicz jest w Sejmie. I to jest satanizm. I dzięki tym antypolskim politykom, którzy żyją na naszym garnuszku, prawda, administracja wciąż bardzo duża tego kraju, ludzie niekompetentni i oni nam nakazali, teraz oficjalnie, prawda, to przyszła dyrektywa, bo i PiS nie ma, prawda, wątpliwości, że trzeba Ukraińców utrzymywać i koalicja 13 grudnia też nie ma, Tusk dodatkowo tam jeszcze darmowy prąd wysyła. Także oni wszyscy służą Chabad Lubawicz. To dzięki nim, którzy oni bardzo często uchodzą za zwaśnionych, a to jest jedno koryto tych świń, naprawdę. Dzięki nim oczywiście naród polski musi ponosić koszty utrzymania zdemoralizowanego narodu ukraińskiego, który gardzi Polakami, to jest jedna sprawa, nie ma zamiaru rozliczyć zbrodni wołyńskich. Przeciwnie, nawet ten lider tej ukraińskiej organizacji nacjonalistycznej powiedział, że Polacy, stawiając pomnik Wołynia, to oni sobie kopią grób. Więc my, drodzy Państwo, dzięki tym antypolskim politykom, prawda, musimy ponosić koszty utrzymania dwóch narodów. W tej chwili to jest ich sprawka, to jest ich sprawka, to jest w rzeczywistości jest to skandal na skalę niebywałą, ale jak już mówię, jeśli się służy agenturze obcych mocarstw, tak jak jest to w Polsce, to tak to niestety wygląda. Wojna na Ukrainie to nie jest nasza wojna. W istocie Putin nam w ogóle nie zagraża, drodzy Państwo. To nam w ogóle nie zagraża. W tym układzie są wszyscy, nawet Putin jest w tym układzie, który przecież także czerpie zyski ze zboża, które jest wywożone z Ukrainy. Co myślicie, że te transporty by tam wyjechały sobie tak zwyczajnie, nie wiem, jak pociąg z Warszawy do Gdańska? No przecież wiadomo, że nie. Tego zagrożenia nie ma. Putin żadnej wojny, Putin nie myśli o wojnie na tę skalę. Teraz się ludzi będzie inaczej podbijać. Polska została zdobyta przecież tak samo jak w roku 39 i dzieje się dokładnie to samo jak w roku 39, tylko że bez jednego wystrzału. Ma zostać stworzone jedno państwo od Władywostoku do Lizbony, czyli nowożytny obóz koncentracyjny, o czym król Pustkowia już mówił wielokrotnie. Ja tego terminu użyłem pierwszy raz w roku 2018, tak, że do takiego obozu koncentracyjnego trafimy. Tam zostaniemy wprowadzeni i do tego nie jest potrzebne żadne wojsko. Absolutnie żadne wojsko. Rynek, prawda, wolny, gospodarczy będzie przejęty przez agroholdingi. To już widzimy, prawda, a będzie do tego wykorzystywana ideologia tych zagrożeń klimatycznych, bo to elity ostatecznie będą decydowały, jakie firmy na rynek wejdą, a które emitują zbyt dużo CO2. Więc te wszystkie promocje z drugiej strony tych zielonych ładów, tych zagrożeń klimatycznych, czemu służy teraz ta koalicja 13 grudnia w głównej mierze? Bo mówiłem Państwu, że tutaj role są podzielone, prawda? Oni grają do jednej bramki, wszyscy, o czym się przekonacie za parę lat. Tutaj są skłóceni, a generalnie realizują politykę wspólnych interesów. I teraz Kaczyński powiedział, wyszedł i tutaj mówi, jak wy sobie to wyobrażacie, że my tutaj usuniemy z naszego terytorium Amerykanów? Normalnie. Ja sobie to wyobrażam. Mi tutaj Amerykanie nie są potrzebni. Ja się domagam usunięcia symbolu Chabad Lubawicz z tego Sejmu. To jest największy rak tej Polski.
Największe wpływy tam są elity, ten 1% najbogatszych ludzi na świecie. Oczywiście nie tylko w Stanach Zjednoczonych, bo elity są, prawda, po całym świecie, prawda, tutaj urzędują. Ale głównie tam jest to siedlisko tego zła i przemocy, a Polska ma być tylko narzędziem w realizacji tych szkodliwych dla nas idei. Chiny gospodarczo podbiły cały świat. Tego się obawiają też Amerykanie. Bardzo się obawiają, bo w potencjalnym konflikcie III wojny światowej Rosja mogłaby być też sojusznikiem Chin, więc osłabianie Chin, osłabianie reputacji Putina leży także w interesie, prawda, Stanów Zjednoczonych i do tej narracji wykorzystywany jest także, prawda, jest wykorzystywana ta idea potencjalnego konfliktu wojennego z Putinem, do czego nie dojdzie, drodzy Państwo. Prędzej to nas czeka, jak już powiedziałem, wojna z Ukrainą. To nas czeka prędzej. Także oni nam to wszystko zafundowali. Nie było referendum, oni się nas o nic nie pytają, oni myślą, że mają taką władzę i taką mądrością dysponują, że tym narodem będą manipulować, jak im się to podoba. Ale ludzie, którzy oddawali głosy, czy to na PiS, czy to na koalicję 13 grudnia, muszą o tym wiedzieć. Muszą o tym wiedzieć, że to jest działanie szkodliwe, że to jest działanie antypolskie, które doprowadzi w ostateczności do wynarodowienia narodu polskiego. Tak to będzie, drodzy Państwo, wyglądało i nie ma naprawdę od tego odwołania. Zresztą gospodarczo i tak zostaliśmy już wyeliminowani, prawda? Jesteśmy wyeliminowani. Interesy gospodarki polskiej zostają zastąpione interesami gospodarki głównie niemieckiej. Zresztą produkty z Ukrainy, z tych agroholdingów, też tutaj się bardzo dobrze, że tak to ujmę, czują. Tym bardziej, że cło na wszelkie produkty, prawda, czy nawet podatki, które muszą zapłacić już nie te firmy, prawda, ukraińskie, bo tam nie ma żadnych firm, bo to jest naród skorumpowany, zdemoralizowany. To są agroholdingi, bo przecież to zboże nawet nie leży, to nie jest zboże ukraińskie, to jest zboże należące do agroholdingów. Więc generalnie rzecz biorąc, elity pracują i robią wszystko i dzięki antypolskim politykom będą te interesy tutaj realizować. I tutaj mamy udział w tym Putina, prawda? No Putina, no zobaczcie, jak koalicja 13 grudnia, jak robiła wszystko, prawda, i grzecznie, żeby tych tajnych agentów z Na granicy z Białorusią, żeby ich tutaj przepuszczać pod pozorem tego, że to porządni ludzie są. A potem Kosiniak-Kamysz zmuszony do przyznania się, że jednak to są tajni agenci. Więc generalnie rzecz biorąc, zobaczcie, nawet z drugiej strony mamy tutaj siedlisko konfliktu, nawet na granicy białoruskiej. Tego jest pełno. To jest naprawdę grupa wyjątkowo szkodliwych ludzi, która próbuje przejąć władzę totalną nad światem, a my Polacy mamy spełnić tutaj rolę taką, jaką w historii spełnialiśmy. Już wielokrotnie. Czyli ponieść, bo oni o tym wiedzą, to są tacy cwaniacy, drodzy Państwo, że to się nawet w głowie nie mieści. Mamy ponieść ofiarę największą, czyli stać się ostatecznie narodem, który poniesie klęskę totalną. No i teraz Tusk grzecznie, prawda, wykonujący polecenia Niemiec, czy Francji, czy w ogóle Brukseli, chodzący tam, prawda, na kolanach. Z drugiej strony pisowcy, którzy, prawda, którzy grzecznie służą najmocniej, prawda, najsilniej, bo wyrażają te głębokie poparcie dla Żydokomuny amerykańskiej, to dzięki tym ludziom my będziemy biednieć. My będziemy biednieć, nas po prostu na to nie stać. Nie stać. Za chwilę tych migrantów, prawda, wskutek tych dyrektyw azylowych i zdrady dyplomatycznej Tuska będzie coraz więcej. A on mówił, że nie będzie żadnych. On powiedział, że nie będzie żadnych. Ale, drodzy Państwo, kwestią jest zrozumienie tego. Kwestią jest zrozumienie tego, że zarówno dzięki pisowcom, zarówno dzięki koalicji 13 grudnia my będziemy ponosili coraz większe koszty utrzymywania i Ukraińców, których tu będzie przybywać, bo jak mają emeryturę dostać po jednym dniu pracy, to po co mają siedzieć na Ukrainie? Co mają tam robić? No co mają tam robić? Bimber? Także oni tutaj grzecznie przyjadą, bo socjal jest fajny, socjal jest przyjemny, ale dla Polaków nigdy nie było takiego socjalu. Gdzie była pomoc dla Polaków, jeśli chodzi o kwestię mieszkań na przykład? No ci, ludzie, którzy szukają mieszkania, to wiedzą, o czym ja mówię. Ale jak mówię Państwu, to jest wszystko działanie tych szkodliwych ludzi. To dzięki nim, dzięki pisowcom i koalicji 13 grudnia, my musimy utrzymywać zdemoralizowany naród ukraiński, godzić się na to, żeby ich symbole, to nawet nie jest naród, to są symbole pseudonarodowe, wisiały obok naszej polskiej flagi i to wiszą już wszędzie w zasadzie i w urzędach, prawda. Krzyży chrześcijańskich nie będzie, bo będzie nowa religia, przy tej okazji tęczowa, prawda, nowa ideologia. My się na to wszystko mamy godzić, a oni sobie tutaj będą śpiewać piosenki, prawda, o Banderze. I to jest największy skandal. Zastanówcie się, drodzy Państwo, czy chcecie ponosić tego typu koszty. Czy nie jest już najwyższy czas, żeby zrobić z tym bałaganem porządek?
Do stoliczka przysiada się już także Konfederacja z tą swoją szczekaczką, prawda, która powiedziała, że Urszula ma swój zielony ład, a Konfederacja ma swój zielony ład. A ja mówię Państwu, trzeba stworzyć apolityczne państwo. Apolityczne państwo z polityką. Widzicie Państwo, jak to wygląda. Apolityczne państwo, ale z polityką wewnętrzną, której głównym celem będzie działanie tylko na korzyść państwa polskiego. Apolityczny prezydent, apolityczny premier, tylko specjaliści w rządzie, nikt więcej, żadnego Sejmu nie jest nam potrzebny. Wysokie kary dla każdego urzędnika państwowego. Wypieprzyć wszystkie agentury obcych wywiadów z tego kraju. Wywalić to. Wywalić Ukraińców i wystawić rachunek. I wystawić rachunek, a jak nie, to zrywać stosunki dyplomatyczne i przygotowywać się do wojny. I skazać tych wszystkich nieudaczników, którzy kłamią. Kłamią, żerują na państwie polskim od roku 89. Tak to wygląda, drodzy państwo, nie ma co zaprzeczać. Nie ma w tym PiSie nikogo nawet, kto oficjalnie by przyznał się do tego, co oni tam robią. Oni tylko udają, że oni Polski bronią, że Putin tam jakieś zagrożenie ma, że on ma tutaj zakusy na to, żeby Polskę podbić. Dzięki Niemcom i Mordorowi brukselskiemu Polska została już podbita. I Putin z tego też korzyści czerpie. Ja Państwu powiem, jak kiedyś Pawlak z Tuskiem gaz kupowali przecież od Putina, to pamiętacie Państwo. Kupowali gaz po cenie pięciokrotnie wyższej niż kupowała cała Europa. Takie interesy robił Tusk, prawda? Tak został, naród polski został oszukany znowu przez tych cwaniaków, którzy służą. Jak mówię, to, że związki Tuska z Rosją są, to nie ma nawet o tym co mówić, bo są z całą pewnością. O tym nawet też wspomina poniekąd Kaczyński. Widzicie Państwo, jeśli Kaczyński mówi, że młody Tusk jeździł na szkolenie, prawda? Młody Tusk jeździł na szkolenia do Niemiec za komuny. To gdzie jeździł na te szkolenia i na jakie szkolenia? Także, drodzy Państwo, to się wszystko dzieje dzięki tym ludziom. Oni nas mają za nic. Wielu z nich to są ludzie skorumpowani z przeszłością agenturalną. Oni muszą wykonać wszystkie polecenia, jakie zostaną im od góry przez elity nadane, dlatego że w przeciwnym razie, gdyby się stało inaczej, to wyciągnięte zostaną kwity na kogoś na przykład. Wyobraźcie sobie takie CIA, które wyciąga kwity na kogoś. One mogą zostać nawet spreparowane. Bardzo możliwe.
USA będzie chciało swój interes, mówię tutaj o elitach, realizować. Tak, drodzy Państwo, a to się odbywa głównie dzięki temu symbolowi Chabad Lubawicz w Sejmie. Jedynym człowiekiem, który z tym walczył oficjalnie, był Grzesiek Strażak. Bardzo nielubiany nawet wśród swojej rodzimej Konfederacji, bo to jest jedyny człowiek, który dzisiaj mówi o polexit, prawda? Polexit jest podstawą. Mówi wśród polityków, prawda? Bo filmy o polexicie ja już na kanale nagrywałem wielokrotnie. A to, że oni tam pojadą do Brukseli, będą szczekać, będą mówić tam, że oni się nie godzą, to oni się mogą nie godzić, tak. Oni się mogą nie godzić. Decyzje zapadają już poza nimi. Nie ma. Sprawa zostaje w tej kwestii zamknięta i zakończona. Nie uwolnimy się z rąk tych oprawców, bo oni już myślą o nowych wyborach prezydenckich. Oni znowu będą was mamić. Wyobraźcie sobie takiego Hołownię, Trzaskowskiego, tam jeszcze mówi się, że Tusk, prawda, się pojawi. Wyobraźcie sobie, z drugiej strony Cwaniaczyna, Męceczyna, prawda, do tego stanu. Szkoda, że jeszcze Zajączkowska, prawda, wielka królowa Polski. Królowa jednej pyskówki, prawda, bezużytecznej. Powiedziała Polakom, co wszyscy wiedzą i myśli, że będzie przez 5 lat mówić to samo, po prostu ja będę bił brawo, gówniarze. Ja Państwu mówię, oni już myślą o tym, żeby władzę zdobyć. To nie ma znaczenia, kto tą władzę zdobędzie. Czy to będzie ktoś z PiS-u, czy z koalicji 13 grudnia. Nam w ogóle nie jest potrzebny taki prezydent. Pamiętajcie o tym, że jeśli nie zbudujemy nowego państwa z nową konstytucją, o tym projekcie na kanale już się wypowiadałem, to nic się w tym kraju nie zmieni, a będzie jeszcze tylko gorzej. Natomiast jeśli ja jako obywatel tego kraju mam płacić w tym kraju podatki, na kogo? Na zdemoralizowanych Ukraińców, czy na tych, prawda, z Afryki, dziwolągów, czy z krajów islamskich, których nikt nie chce we własnych krajach, bo to jest wiadome, to ja bym chciał, żeby mnie ktoś zapytał, czy ja chcę. Ja nie chcę być zmuszany do tego. Ja mogę zapłacić na wojsko, na policję, na infrastrukturę strategiczną, czy jakąkolwiek inną, na opiekę medyczną. Na to mogę zapłacić. Ale nie będę się godził na to, żeby tę swołocz tutaj utrzymywać. Jak już mówię, wskutek tego spisku. Musicie zwrócić na to uwagę. To jest jeden wielki spisek zakrojony na szeroką skalę. Tak to wygląda. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Z lasu dzisiaj. Znowu. Do następnego filmu.